Cześć. Runda w Kazachstanie zastąpiona przez Misano. O tym, że runda w Kazachstanie może się nie odbyć, było wiadomo od dawna. Szkoda. Myślę, że szkoda dla widowiska. Zawsze nowy tor, to nowe wyzwania, to zawsze nie wiadoma, jak kierowcy odnajdą się na nowym torze. Też fajnie w ogóle dla inicjatywy, dla MotoGP, docieranie w nowe zakątki świata. Zastąpienie tego wyścigu wyścigiem w Misano faworyzuje Pecco. Zdobył dublet ostatnim razem, kiedy był na tym torze. Także pewnie będzie w gronie ścisłych faworytów, pewnie największym faworytem tego weekendu. Myślę sobie, że pewnie nie ma tam jakichś zakulisowych zagrywek, żeby dogodzić Ducati czy cokolwiek. Chociaż no trochę to smutne, nie? Że takie, no dokładnie przykre, że ta dodatkowa runda odbędzie się na torze, gdzie jeden z tych kierowców walczących o tytuł mistrzowski czuje się dużo lepiej od drugiego. Toprak Razgatlioglu zdominował totalnie wyścig w Donington Park. I jak to się ma do MotoGP? Ano, osoba Turka wielokrotnie była łączona z przenosinami do klasy królewskiej. On sam nie ukrywa, że bardzo zależy mu na tym, żeby w tej klasie królewskiej w końcu się znaleźć. To nie udało się z Yamahą, ale kto wie, może udać się z BMW. Myślę, że to wcale nie byłby głupi ruch ze strony bawarskiej marki. Teraz zatrzymać Turka u siebie, żeby powygrywał co tylko może, jest w świetnej formie. Ja jestem wielkim fanem jego talentu, bardzo mi się podoba to jego praca na motocyklu. Kurczę, patrzyłem ostatnio na skrót, jak zmienia swoją pozycję na motocyklu w trakcie hamowania. Niesamowite. Wracając do jego przyszłości i do BMW, otóż no, krążą plotki, potwierdzane niejako z obu stron, ale bez żadnych oficjalnych treści, że razem ze zmianami, które nadchodzą w MotoGP, zmniejszenie pojemności silnika, ograniczenie aerodynamiki, ograniczenie tam innych systemów, że dołączą nowe marki i spekuluje się, że BMW będzie jedną z tych marek. I teraz Te zmiany, które nadchodzą w BMW, w MotoGP, przepraszam, de facto sprawią, że motocykle prototypowe będą bardziej zbliżone do tych fabrycznych. Będą miały mniejszą moc, będą miały bardziej zbliżoną aerodynamikę, te systemy będą bardziej podobne. I teraz Toprak nie poradził sobie najlepiej na Yamasze, na testach. Jednak z tego co pamiętam, to były chyba mokre testy i on za długo tam nie jeździł. A po drugie nieraz potrzeba czasu, żeby wczuć się w maszynę, żeby dobrze się rozjeździć. W momencie, kiedy ta maszyna będzie jeszcze bardziej zbliżona do motocykli produkcyjnych, jest pewna szansa, że ten motocykl może bardziej przypasować Toprakowi. Jest też tak, że on w tej chwili jest bardzo szybkim kierowcą i jest kierowcą jeżdżącym dla BMW. Nie wiem, czy oni mają możliwość zatrudnić jakiegoś testera, który jest szybszy od Topraka, żeby rozwijać ten motocykl prototypowy do klasy królewskiej. Wykorzystanie jego potencjału na pewno będzie pozytywem. Zaangażowanie go w ten projekt daje mu możliwość oswajania się z tym motocyklem jeszcze zanim ruszy seria na nowych motocyklach. No, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Ja chętnie zobaczyłbym Topraka w MotoGP, choć nie ukrywam, że najważniejsze dla mnie jest show, najważniejsze dla mnie jest to, żeby kierowcy byli konkurencyjni. No i samemu Toprakowi życzę też najlepiej, co niekoniecznie musi oznaczać klasę królewską. Być może lepszym dla niego będzie po prostu pozostanie w World Superbike i wygrywanie Mistrzostw Świata. Tak czy inaczej, myślę sobie, że nawet gdyby miał zostać tylko testerem dla BMW, byłby to bardzo ciekawy i moim zdaniem dobry ruch ze strony bawarskiej marki. To tyle ode mnie na dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!